Na przykład na wolności w ogóle, czyli jeżeli, ponieważ ty się tutaj zaangażowałaś razem ze Stowarzyszeniem Poszkodowanych Przedsiębiorców w taką akcję, która właściwie no, nie ma nic wspólnego z siecią, a ma dużo wspólnego z przedsiębiorczością w Polsce i z ZUS-em. To może powiesz trzy słowa na ten temat.
Jasne. Znaczy, ja zaangażowałam się, problem polegał na tym, że w związku z tymi protestami, że one tak fajnie wyszły z akta i gdzieś znaleziono mój numer i Stowarzyszenie Pokrzywdzonych Przedsiębiorców zadzwoniło do mnie, czy nie pomogłabym w organizowaniu takiej akcji. A że na szczęście ta sprawa zaczynała się rozwijać i troszeczkę się ucieszała, sprawa z akta, no to postanowiłam, że oczywiście pomogę, jeśli tylko mnie o to proszą.
Mhm.
No i akcja Stop Bezprawiu ZUS polega na tym, że no na razie zajmujemy się akcją informacyjną, bo tak naprawdę niewiele osób wie, o co w ogóle w tym chodzi. Chodzi o ustawę o systemie ubezpieczeń społecznych, która weszła w roku 98 i która umożliwiała rozliczanie się jako przedsiębiorca lub jako pracownik, jeśli wykonywało się dodatkowo jakąś pracę.
Mhm.
Więc przedsiębiorcy z tego korzystali, bo oczywiście skoro prawo zezwala na coś takiego, rozliczali się najczęściej jako pracownicy, bo oczywiście składki były mniejsze, dla nich to była oszczędność. Chodzi tu o małych i średnich przedsiębiorców, którzy wypracowują dla Polski 65% PKB, więc to naprawdę jest spora grupa, a to jest grupa 90% wszystkich przedsiębiorstw w Polsce.
Mhm.
Więc tak jak mówię, sporo osób.
Tak jest. Mhm.
I ta ustawa była w porządku, wszystkie kontrole ZUS-owskie były w porządku do czasu wejścia w życie takiego uściślenia tej ustawy w 2009 roku, które miało się rozliczać na, zdaje się, 10 lat do tyłu.
Mhm.
Czyli prawo nagle miało zacząć działać wstecz i okazało się, że 30 do 100 tysięcy złotych kary i odsetek naliczono tym przedsiębiorcom.
Mhm. To nie pierwszy taki przypadek.
Więc sprawa jest po prostu dla mnie niezrozumiała, w jaki sposób można rozliczać za coś, co było wcześniej, co cały czas ZUS twierdził, że jest okej.
Mhm. Mhm. A co?
Rozprawy sądowe są no, rozgrywane na niekorzyść oczywiście przedsiębiorców, bo ZUS to jest jednak potęga w Polsce. No i właśnie zadaje się mi pytanie, dlaczego protestujemy pod akcją, znaczy pod hasłem Stop bezprawiu ZUS. Chodzi nam o bezprawie ZUS, ale również bezprawie ustawy i dlatego protestujemy pod KPRM-em 16 marca o godzinie 12, dlatego, że chcemy rozliczyć rząd.
Mhm. Czyli kancelarią premiera. Mhm.
Premier Tusk obiecał przedsiębiorcom, że sprawa zostanie rozwiązana do końca ubiegłego roku. Oczywiście nie została rozwiązana. Przedsiębiorcy przestali być zapraszani do premiera.
I no po prostu zamiotło się pod dywan całą sprawę. A tak jak mówię, dotyczy to 500 000 osób w Polsce.
No to tak samo jak...
I zresztą może tak nawet nie zawężajmy do tego 500 000. Wystarczy, jest świetna metafora, wystarczy zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że nagle nie ma wszystkich małych firm, pubów, sklepów, które należą do osób prywatnych.
Słuchaj, i takie podejście mi się szalenie podoba, tylko powiedz mi, ponieważ ty należysz do klubu Austriackiej Szkoły Ekonomii. Ty byłaś, kim byłaś? Należałaś do partii, do Kongresu Nowej Prawicy, z którego się zwolniłaś. I może o tym powiem teraz parę słów. I no jesteś osobą, która no widać na oczy, ja zresztą po tym, co robisz, że jesteś osobą, której pojęcie wolnego rynku, kapitalizmu, niskich podatków, wolnej ekonomii i tak dalej, i tak dalej są bliskie. Ale jak ja uczestniczyłem w jakiś tam, znaczy widziałem te wystąpienia albo uczestniczyłem w niektórych protestach antyakta, to no, muszę powiedzieć z przykrością, że większość ludzi to raczej nie myśli podobnie do ciebie. Tak, powiem taki eufemizm, tak? To są osoby, którym zagrożono, że nie będą mogły ściągać za darmo filmów i poszły pod Sejm protestować. Jak ty to odbierasz? Czy to są tacy ludzie, którzy rzeczywiście chcą niskich podatków w Polsce, którzy chcą rozwoju ekonomii i tak dalej, czy to są no, raczej takie przypadkowe osoby, które tam się znalazły, bo się wkurzyły tam, bo im ktoś chciał inwigilować internet? Oczywiście dobrze, że się tam znalazły.
Znaczy się, może tak ogólnie powiem. Wydaje mi się, że duża część z tych osób to właśnie działa na zasadzie socjologii tłumu. Coś się wmówi, coś pójdzie w eter, na Facebooku poszły jakieś informacje i dlatego cały czas staraliśmy się upowszechniać wszystkie informacje na temat akta, bo przecież to nie dotyczyło tylko i wyłącznie wolności w internecie czy jakiejkolwiek wolności. To chodziło o przedsiębiorców między innymi, o części zamienne do samochodów, leki i tak dalej, i tak dalej. Więc to dotyczyło wielu, wielu czynników. Tylko zgadzam się z zasadą właśnie działania socjologii tłumu, że ktoś coś komuś przekaże, wąską informację i faktycznie zadziałało to jak kula śniegowa. Coś się pchnęło, nagle więcej osób się do tego dołączyło.
No.
Ale jest wiele osób w tym ruchu, które chcą działać dalej i którym wolność szeroko pojęta nie jest obca, w których zaszczepiło się taką chęć działania i chęć obserwowania tego, co się dzieje w kraju. Dlatego mam nadzieję, że ten ruch rozwinie się, nawet jeśli nie jako ruch ogólnie, tylko te poszczególne osoby zajmą się kontrolowaniem tego, co dzieje się w Polsce.
No.
Naprawdę mam taką nadzieję i z tego, co obserwuję, to jest ogromna szansa, żeby tak to się rozwinęło.
Tak, troszkę,
I żeby nie chodziło tylko o akta, bo
no właśnie, bo troszkę dyplomatycznie powiedziałaś w tym momencie, to ja zapytam cię inaczej. Jak spoglądasz na liderów tych wszystkich tam, czy regionalnych organizatorów, czy nieregionalnych, w ogóle ogólnopolskich, tych wszystkich ludzi, którzy po prostu jakoś tam, to nie można powiedzieć o nich, że to jest tłum, tak? Tylko to są ludzie, którzy coś tam jakoś wnieśli, oprócz tylko tego, że przyszli, coś zrobili, poświęcili swoje pieniądze, czas i tak dalej. Czy to są zwolennicy wolnego rynku, czy nie? Powiedz mi. Ty mi powiedz, bo ja nie wiem.
część z nich tak. Znaczy ogólnie środowisko, tak.
10%?
Oj, ciężko mi teraz oszacować tą ilość.
A tak bliżej...
Znaczy jest dużo wolnościowców i mam nadzieję, znaczy jest ogromna ilość ludzi, którzy na przykład nie wspierają systemu ubezpieczeń społecznych obecnego.
No.
Więc mam nadzieję, że te osoby, i już do mnie się zgłaszają poszczególne osoby, będą chciały pomóc też w tej akcji, bo tak jak mówię, no troszeczkę przechodzimy na inny front, ale ciągle mam nadzieję, że będą się zgłaszać osoby i zgłaszają się osoby, nawet jeśli nie te, które były powiązane z ruchem antyakta, to zupełnie inne osoby.
Mhm.
I myślę, że takie poszerzanie frontu jest fajne nie tylko w tym jednym poszczególnym ruchu. Są osoby tam, które naprawdę chcą pomóc, są osoby poszczególne, które zgłosiły się, że tam rozniosą ulotki, czy zorganizują jakiś protest u siebie. I to jest fajne, że nie działamy jako ruch, bo nie jesteśmy sformalizowaną żadną grupą, ruch antyakta. Są poszczególne osoby, które chcą działać i fajnie, że one się angażują w poszczególne akcje, ale tak jak mówię, nie chcę przekonywać całego ruchu, dlatego że tam są naprawdę ludzie o różnych poglądach i nie tylko właśnie wolnościowcy. No a jeśli chodzi o Austriaków, no mówię, ciężko mi oszacować, ale jest kilka osób, które tak idą w tym kierunku w tym momencie.
Jest kilka, to nie zabrzmiało optymistycznie. Ja przypomnę, że naszym gościem jest Magda Szelcówka, teraz już nie przekręciłem nazwiska, organizator właściwie protestów Stop Akta, oczywiście nie jedyny, ale bardzo znaczący, a bloger Fiatowiec powiedział, że jest to nawet mózg operacji protestów Stop Akta w Polsce. I dzisiaj rozmawiamy na temat tego, jak wygląda ten ruch dzisiaj, gdy te wszystkie emocje, przynajmniej główne, już opadły. I tak naprawdę pytamy, co dalej. I Magda jest naszym pierwszym gościem, będziemy mieli jeszcze dwóch gości w drugiej części audycji. Możecie dzwonić na numer 222 195 321 lub kontestacja.com na Skype'ie i na naszym czacie możecie sobie pogadać z innymi koczownikami, nie koczownikami, kontestatorami. Już nie ma koczowników, kontestatorami na stronie czat kontestacja.com. A my zaraz wracamy do wywiadu.
Słuchasz kontestacji.
Słuchasz kontestacji!
Słuchasz kontestacji.
Wolnego radia wolnych ludzi!
www.kontestacja.com.
I mamy pierwszego słuchacza. Cześć Blacha, witaj.
Witam Cię, Hugo, normalnie w kontestacji kobieta. Wow, po prostu jestem powalony na kolana. I ja mam takie pytanie,
To taka konstruktywna uwaga twoja. Dawaj pytanie szybko.
bo tutaj naszemu redaktorowi naczelnemu na pewno zależy na damskim targecie. Jak pani Magdaleno się pani podoba kontestacja jako radio?
To Blacha nie był nasłany przeze mnie, to nie wiem, <laughs> takie pytanie. Bo...
Jak mi się podoba kontestacja? Ja kontestacji słucham od dłuższego czasu i z Kontest Klubem między innymi w Rybniku współpracowaliśmy, więc no to jest moja odpowiedź, no, kontestacji słucham i bardzo chętnie wasze audycje śledzę.
No, czyli skoro słucha, to się podoba. Blacha, coś jeszcze?
A drugie takie pytanie to jakby odnosi się co do przyczyn, jeśli możesz mi powiedzieć i także słuchaczom, skąd u ciebie się bierze taka żyłka kapitalistyczno-wolnościowa, bo to raczej u kobiet rzadko spotykane. Kobiety są raczej takie no bardziej wrażliwe, no a wolny rynek to jest brutalizacja i pieniądz, no wiadomo, ludzie jak się dorywają do kasy, no to robią się bardzo nieprzyjemni. Jak ty się w tym odnajdujesz?
A to ja jeszcze dodam, że Magda napisała na swoim blogu, że jest przeciwieństwem wojującej feministki. To oddaję ci głos.
<laughs> Tak, jestem przeciwieństwem bojującej feministki to w zupełności. A jeśli chodzi o szkołę austriacką, to jak to się we mnie zaszczepiło, zawsze jak ktoś mnie o to pyta, to odpowiadam, że akurat kobiety może mało interesują się polityką, tak ogólnie rzecz biorąc, i mało interesują się gospodarką, a wręcz przeciwnie powinny, bo to kobiety, mówię tak uogólniając, trzymają rękę na gospodarstwie domowym i śledzą między innymi ceny żywności, więc wydaje mi się, że obniżenie podatków to jak najbardziej byłoby im na rękę i jak najbardziej powinny się tym interesować, bo mówi się, że kobiety w polityce troszeczkę tak łagodzą obyczaje. Tak samo wydaje mi się, że kobieta kobietę bardziej przekona i czy to chodzi o kwestię zainteresowania polityką czy gospodarką, to kobiety naprawdę są potrzebne i taka rozmowa z drugą kobietą to najlepiej chyba kobiecie wychodzi, bo ciężko jest przekonać mężczyźnie swoimi racjami. Myślimy troszeczkę inaczej.
Dzięki ci wielkie, Blacha. To był w kontestacji. To wróćmy do rozmowy. Powiedz mi taką rzecz.
4 lutego odbył się w Warszawie improwizowany, cytuję, improwizowany Kongres Wolnego Internetu. Aż dziwne, że nas tam nie było, chyba tam nie dotarliśmy z naszym radiem. Powiedz mi, czy to jest takie formalne zarzewie tej organizacji przyszłej? Czy nie?
Nie. Improwizowany Kongres Wolnego Internetu był organizowany przez organizacje pozarządowe z zaproszeniem organizatorów protestów i dla nas organizacje zrobiły takie wykłady oraz warsztaty, między innymi jak kontaktować się z mediami, więc to raczej nie było zarzewie.
Mhm.
Organizacje pozarządowe mają swoje działki i swoją pracę wykonują, więc absolutnie nie w żaden sposób nie ingerowały w nas i nie próbowały nas jednoczyć pod żadnymi sztandarami. To była decyzja tylko i wyłącznie organizatorów, czy chcą uczestniczyć w tym kongresie, czy nie. A ten kongres pokazał, bo pojawił się między innymi minister Boni, pokazał, że chcemy dyskutować i chcemy rozmawiać, bo głównie na tym się opierał. To były dyskusje na różne tematy, między innymi akta i co po akta, o prawach autorskich ogólnie. Więc no, nie postrzegam tego jako zarzewie niczego na przyszłość, tylko może jeden z punktów programu.
Mhm. Ty byłaś zwolenniczką koncepcji, jeżeli chodzi o te całe protesty antyakta, tak zwanej koncepcji no logo, czyli żeby żadna partia się nie podczepiała ze swoimi logotypami, swoimi sztandarami pod protesty. Zgadza się?
Tak, zgadza się.
I czy to był też powód, dla którego wystąpiłaś z partii, z Kongresu Nowej Prawicy?
Trudne pytanie, wiedziałam, że kiedyś padnie. <laughs> Dlaczego wystąpiłam? Znaczy, to nawet nie chodziło o samą koncepcję No Logo, że ja byłabym postrzegana jako osoba z partii, że podczepia się pod protesty. No, problem był bardziej skomplikowany, nie chcę tej sprawy wyciągać na zewnątrz za bardzo.
Mhm.
No, chodziło głównie o to, że no, po prostu była nieprzyjemna sytuacja, mianowicie, że poszła w eter informacja, że próbuję coś ugrać dla Kongresu Nowej Prawicy, jako że jestem w partii, co absolutnie nie miało miejsca, bo występowałam jako Magdalena Szecówka, a nie członek partii, członek KASA czy członek jakiegokolwiek innego stowarzyszenia czy organizacji. Występowałam w swoim imieniu, no i niestety takie informacje poszły i do organizatorów protestów, i w eter, więc musiałam zrezygnować.
Bo właśnie, bo ja przyznam, że my też organizowaliśmy swego czasu protesty, szczególnie gdy wchodził ten rejestr stron zakazanych kilka lat temu, również przez naszego premiera panującego jakby przegłosowywany. I wtedy my osobiście też mieliśmy ten problem, to znaczy czy pozwolić partiom właśnie wystawiać swoje sztandary, swoje flagi i wtedy rzeczywiście głównie UPR, jeszcze ichniejszy, się jakby podczepiał pod te nasze protesty w ten sposób, że organizował konferencję prasową 15 minut wcześniej w tym samym miejscu i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No, wy poszliście jakby właśnie w tą stronę, żeby zupełnie się odciąć od tych ruchów. Tam zresztą wygwizdywali wszystkich polityków, którzy próbowali się coś tam powypowiadać. To powiedz mi, czy w takim razie wy będziecie, nie wiem jak o to zapytać, czy będziecie szukać poparcia u dowolnej partii, rozumiem, która będzie jakoś tam wasze postulaty spełniać, nie skupiając się na żadnym konkretnym ruchu politycznym, tak? Na żadnej partii.
Jeśli chodzi o akta, tak? Dalej pytamy.
Jeżeli chodzi w ogóle o wszystko to, co zamierzacie osiągnąć swoim ruchem, czyli niekoniecznie tylko akta, czyli na przykład również ta ustawa antyprzedsiębiorcza.
Mhm. Jeśli chodzi, znaczy rozróżnijmy to, bo ja, jeśli chodzi o Stop Bezprawiu ZUS, występuję znowu w swoim własnym imieniu i absolutnie nie jako ruch antyakta, więc trzeba to rozróżnić.
Okej. Mhm.
Jeśli chodzi o akta, to myślę, że No Logo dalej jest żywe w tej grupie i to fajnie, dlatego że aktawiści to jest taka grupa osób, tak jak mówię, z różnymi poglądami. Nie chcemy, żeby podczepiał się pod to jeden czy drugi polityk, dlatego że mogłoby nas to poróżnić. I naprawdę są tam ludzie z różnych opcji politycznych, z różnymi poglądami. I tak jak mówię, mogłoby to samemu ruchowi zaszkodzić. Szczególnie, że jest to ruch społeczny, typowo ruch społeczny, ruch osób, które chciały coś zrobić, a nie dlatego, że występowały w czyimś imieniu, tylko w swoim własnym.
A to w takim razie, czy będzie jakaś taka wspólna misja tego ruchu później? Czy będzie można sprowadzić do wspólnego mianownika w momencie, kiedy boicie się zrazić kogoś? Znaczy, że a w ogóle określenie jakichkolwiek celów tak naprawdę później, które mają w jakikolwiek inny sposób traktować o działaniu, no kogoś zrazi, tak, do was, bo jedni będą chcieli tego, inni tamtego, to
Znaczy sytuacja jest o tyle trudna, że tak jak mówię, różni ludzie z różnych poglądów, z różnych miejsc. Ciężko się jest dogadać tylko i wyłącznie przez internet, bo no, powstają różne konflikty, wiadomo, przez internet ciężko się porozumieć.
jasne, to się spotykacie.
Dlatego organizujemy spotkania i chcemy się widywać i chcemy rozmawiać.
Bardzo słusznie.
Ale jeśli chodzi o to, co po akta, post-akta tak zwane działania, to tak jak mówię, no na razie widzę tą grupę jako zjednoczeni przeciwko podobnym ustawom. Myślę, że takie pójście w zupełnie innym kierunku, dlatego właśnie nie chciałam ciągnąć tych ludzi na stop bezprawiu ZUS, przecież ktoś tam może popierać nawet system ubezpieczeń społecznych, tutaj nie dla żartu powiedziemy, może są takie osoby.
Może są takie.
<laughs>
Niech zadzwonią.
No, dlatego mówię, no na razie ciężko jest powiedzieć, w którą stronę pójdzie ten ruch. No i jeśli chodzi na przykład o stop bezprawiu ZUS, to troszeczkę zmieniłam koncepcję i występujemy jako multilogo. Czyli występujemy, zapraszamy po prostu wszystkie opcje polityczne.
Mhm. Jako wszyscy, tak?
Tak.
Okej.
Każdy, kto chce zamanifestować swoją obecność, niech ją manifestuje, dlatego że naprawdę ci przedsiębiorcy potrzebują pomocy. Nawet jeśli ludzie z PO chcą się to zjawić, to proszę bardzo, mogą przyjść, mogą nawet napisać do Tuska i pojawić się u niego, że popierają ten ruch i będzie to na korzyść tych przedsiębiorców. Mówię,
Waldemara Pawlaka się spytaliście, czy nie popiera przypadkiem?
pan Pawlak na pewno dostanie zaproszenie na protesty. Zresztą przedstawiciele każdej partii dostaną zaproszenie na ten protest.
Klaus na naszym czacie zadaje pytanie, no bardzo ogólne trochę. Co sądzisz na temat spotkania w sprawie akta z premierem Tuskiem? To słynne siedmiogodzinne spotkanie, gdzie już pod koniec wszyscy spali.
Tak, szydełkowali, znaczy się haftowali, robili na drutach, ktoś tam w sandałach się <laughs> pojawia. Tak, tak. Znaczy, myślę, że właśnie takie postacie najlepiej podsumowują całą tą debatę. Jaki cyrk, taki cyrk sobie ludzie zrobili z tej debaty, bo to nie była rzetelnie przeprowadzona debata.
Bojkotujesz takie debaty? No jak żadna chyba premiera dotychczas.
Tak, zresztą nawet ciężko nazwać to spotkanie debatą.
Tak.
Tak naprawdę miała polegać na przekonywaniu przekonanych, bo głównie osoby przeciwko, jak ktoś tam pojawiły, ewentualnie kilka głosów. No, kto oglądał, to wie, jak to wyglądało.
No był jeszcze ZAiKS.
Ale zagrywka była typowo PR-owa, więc nawet nie ma się co oszukiwać, bo organizowanie debaty, jak to nazywa pan premier, po podpisaniu czegoś, to chyba tylko ma na celu przekonanie do tego, że zrobił słusznie.
Czyli bojkotujesz takie spotkania.
Tak, nie pojawiłam się na tym, chociaż dostałam zaproszenie od ministra Boniego.
Mhm. I zniechęcasz innych, żeby w kolejnych też. Ja teraz dostałem jakieś kolejne zaproszenie na kolejną debatę z ministrem Bonim właśnie tym razem.
5 marca, tak?
Być może teraz nie pamiętam. A tak, chyba tak, bo jakoś w przyszłym tygodniu, tak, w poniedziałek.
Mhm. Tak, słyszałam o tej debacie i znaczy, jeśli chodzi o poprzednią debatę, ja byłam na niej obecna, tylko że w internecie i siedziałam na Twitterze i sobie tam twitterowałam z innymi osobami, po prostu cieleśnie nie byłam w środku.
Okej. Dobrze, to powiedz mi, Magda, będziemy powoli się żegnać i zapraszać kolejnych gości. Czy coś chcesz przekazać ludziom, którym, no nie ukrywam, że kontestacja raczej tutaj zrzesza ludzi, którzy bardziej są prowolnorynkowi i też dużo robią. Dużo robią, dużo finansują też różnych inicjatyw przeróżnych właśnie jakby w organizacji albo osób prywatnych. Czy coś chcesz im teraz powiedzieć? Tym bardziej, że to nagranie później w paru tysiącach kopii będzie sobie krążyć po sieci.
Co chcę powiedzieć?
Mhm.
Przede wszystkim działajmy.
Reklama.
Nie tylko mówmy o tym, co możemy zrobić i co możemy zdziałać, ale działajmy, organizujmy. Zresztą tak jak na przykład przy okazji tego protestu z ZUS-em, jeśli ktoś chce się dołączyć w danym mieście, jeśli ktoś chce roznosić ulotki, jeśli ktoś chce zorganizować nawet protest, to czekam na takie sugestie, czekam na informacje, prześlę wszystkie możliwe, dostępne mi informacje, wszystkie źródła. Ulotki też już są zrobione, właściwie niedługo idą do drukarni. Są ulotki dla przedsiębiorców. Można podawać dalej po prostu przez Facebooka, czy informować znajomych, nawet mówić im, o co chodzi. I myślę, że to jest jedna z takich akcji, które w najbliższym czasie się pojawią, bo jak już wszyscy wiemy, pojawi się też Dzień Gniewu 21 marca. Więc mówię, no to jest raczej taki ogólny ruch niezadowolenia społecznego i mam nadzieję, że to nie wygaśnie i ludzie nie zapomną, a że na wiosnę tym bardziej się obudzą. Więc chcę przekazać to, żebyśmy działali wszyscy razem, ramię w ramię, bez względu na to, kim jesteśmy i do jakiej frakcji należymy, czy po prostu jesteśmy niezrzeszeni, a jesteśmy wolnościowcami, więc warto walczyć razem.
Dzień Gniewu. To powiedz mi, gdzie cię może taka osoba znaleźć?
Może mnie znaleźć na Facebooku, wyszukać, nie ma problemu, Magdalena Szecówka. Może znaleźć mnie pod adresem e-mailowym magdalena.szecowka@op.pl. Numer telefonu, jeśli ktoś chce, też krąży po internecie 517 403 130, więc zapraszam do kontaktu, jestem otwarta. No i zapraszam przede wszystkim pod kancelarię premiera 16 marca o godzinie 12.
Wiele ciepłych słów na naszym czacie. To głównie z powodu płci i zauroczenia tym, co robisz. Chyba, także nie wiem, to ci ludzie bardzo źle to świadczy o tych, po prostu strasznie mało kobiet jest najwyraźniej. <laughs> Ale dziękuję ci za to, że byłaś tutaj z nami, że pokazałaś, że się, no, że są osoby, które robią, a nie tylko gadają sobie w sieci, nie tylko nie komentują na wykopie albo na Facebooku, co im się nie podoba, tylko poświęcają swój czas i jak widać, to popłaca. To popłaca i mam nadzieję, że znajdziesz wielu naśladowców. Także dziękuję Ci bardzo, że byłaś dzisiaj u nas w audycji. Naszym gościem była Magdalena Szecówka. Powiem to, mózg operacji protestów Stop Akta w Polsce.
To jest upartość. <laughs>
<laughs>